Dzień dobry, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Witam trenera gości. No, trenerze, istny horror dzisiaj w Grodzisku. 3-3 remisujecie z Grodziską Pogonią. Tradycyjnie prosiłbym o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku.
Dzień dobry. Przede wszystkim dwie bramki Pogoni ze stałych fragmentów, gdzie znowu nie potrafiliśmy przykryć swojego zawodnika. To bardziej też taka sytuacja, gdzie nasz zawodnik próbuje wybić piłkę i nabija przeciwnika. Tak padła pierwsza bramka, druga bramka padła. Uważam, troszeczkę sędzia się zagapił, nie zauważył ewidentnej ręki w środku pola. Zawodnik zabiera piłkę ręką, z tego jest rzut wolny, co też nie usprawiedliwia nas, że tracimy bramkę drugą ze stałego fragmentu. No i cóż, no i wiadomo, że przy 2-0 duży wkrada się niepokój, niepewność. Trzecia bramka, tutaj trzeba pochwalić akcję Pogoni, gdzie dobrze, dobrze rozprowadzili atak i dośrodkowali do niepilnowanego zawodnika. No i można powiedzieć, że już byliśmy kompletnie na dnie przy 3-0 w pewnym momencie, bo po trzech porażkach i przy wyniku 3-0, gdzie przegrywamy w 70. minucie, no można powiedzieć, że drużyna jest gdzieś na dnie i trzeba mieć ogromny charakter i, że tak powiem, przy Wielkanocy chyba się nikt nie obrazi, ogromne jaja, żeby z tego 0-3 podnieść się momentalnie i w ostatniej sekundzie jeszcze móc zdobyć zwycięską bramkę, tak? I takim charakterystycznym znakiem dla mnie i też dla drużyny w tym spotkaniu jest to, że jesteśmy w szatni z niedosytem dużym w momencie, gdy przegrywaliśmy 0-3 w 70. minucie. Także to widać, że drużyna pokazała charakter. Cieszę się, bo może to słońce wreszcie zaświeci dla nas, bo nie mogliśmy strzelić bramki, tak, traciliśmy troszeczkę kuriozalne bramki też ostatnio. Zawsze stwarzaliśmy sobie pierwsi sytuacje, a dzisiaj wreszcie padły trzy bramki dla nas i to cieszy, tak.
Czy są pytania do trenera gości? Trenerze, zatem powodzenia w kolejnym meczu. Wszystkiego dobrego na święta, dużo zdrowia.
Dziękuję, również życzę wesołych świąt. Dziękuję.
Dziękujemy, trenerze.
Dziękujemy.
Remisujemy 3-3, ale ten mecz to taki roller coaster. Wygrywaliśmy, prowadziliśmy 3-0. Remisujemy, a mogło się skończyć jeszcze gorzej, ale prosiłbym o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku trenera. Bardzo proszę.
Dzień dobry. No rzeczywiście mecz pełen emocji, szczególnie w końcówce.
Spodziewałem się trudnego meczu, zresztą chyba każdy mecz w tej ósemce będzie takim meczem ciężkim, meczem o wszystko. I przyznam się, że ten początek był bardzo trudny. Mieliśmy problem z jakimś takim spokojnym pograniem, z narzuceniem swojego sposobu gry. Tutaj Polonia grała twardo i gdzieś było nam ciężko na taką swobodę rozegrania. Natomiast mecz się bardzo dobrze układał, bo do przerwy 1-0 po stałym fragmencie, po przerwie podwyższyliśmy też po stałym fragmencie na 2, później po akcji mieliśmy 3. Wydawało się, że mecz już jest zamknięty, biorąc pod uwagę również to, że jednak Polonia w tym momencie no nie bardzo potrafiła konstruować jakieś akcje zagrożenia. Natomiast no niestety po tym okresie takim pozytywnym uważam, że straciliśmy taką dyscyplinę taktyczną, troszkę się rozciągnęliśmy. Tutaj też trener Szymanek porobił zmiany, gdzie wpuścił doświadczonych zawodników, którzy to świetnie wykorzystali właśnie te większe odległości. I moim zdaniem właśnie to takie poluzowanie, taka już troszkę rozluźnienie spowodowało to, że ten mecz zakończył się no w tym momencie no niekorzystnie dla nas, bo praktycznie mieliśmy w końcówce jeszcze wysokie prowadzenie. No niewątpliwie, gdyby to było przed meczem, to bym cenił ten jeden punkt, natomiast biorąc pod uwagę przebieg sytuacji i to prowadzenie wysokie, to troszkę jestem zawiedziony tą końcówką. Nie chcę tu winić żadnego z zawodników w sensie indywidualnych błędów, bo uważam, że po prostu źle zagraliśmy taktycznie. Gdybyśmy byli konsekwentni do końca, to moim zdaniem byśmy dzisiaj zgarnęli pełną pulę.
Dziękuję, czy są pytania do trenera gospodarzy? Dziękuję trenerze, mimo wszystko życzę spokojnych świąt, zdrowych przede wszystkim, wszystkiego dobrego. No i widzimy się za tydzień na meczu.
Ja również życzę wszystkiego dobrego, zdrowych, radosnych świąt dla wszystkich, a szczególnie zdrowych, bo to jest w tej chwili najważniejsze. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękujemy, trenerze.